Zapraszam Ciebie na odcinek. Kolejny odcinek z cyklu Ikony Kina.
I really think you should.
Pustynne bezdroża, a w nich jeździec znikąd, ustrzegający się lecącej kuli z każdej ze stron. Jedynym wyjściem jest znalezienie dobrego rewolweru, który sprawi, że to właśnie ten śmiałek będzie przygotowany na spotkanie z dziką bandą oprychów, chcących zawładnąć dzikim zachodem. Musimy pamiętać o jednym, że sam sposób pokazywania kowboja przez reżyserów różni się znacząco, przez co każdy film wnosi coś nowego. Na sam początek zabiorę was do świata, w którym żyje pewien bohater, który pragnie zbić fortunę. Wicher nieszczęść powoduje, że opuszcza miasto na rzecz nowej miejscówki. Z pomocą nowo poznanego towarzysza podróży wraca mu wiara w życie, jednak oplecione kwestią dotyczącą przekraczania granic moralności. Tytułowy Nocny Kowboj to opowieść o człowieku, który rozgrzewa serca swoich fanek, pożąda je, zbija na tym kasę, bierze przysłowiowo byka za rogi, aby żyć godnie i dominować w hierarchii egzystencjalnej. Rasizm wyłaniający się na pierwszy plan i dentysta przerywający szereg okrucieństw dokonywanych na bezbronnych ludziach, wziętych do niewoli. To historia czarnoskórego mężczyzny rozdzielonego od swej ukochanej. Tracąc wiarę w lepsze jutro, liczy każdy dzień, aby tylko przetrwać, lecz zjawia się na jego drodze ktoś, kto sprawia, że los może się odmienić. Sam film jest jednak przewrotny, bowiem nic nie może przecież wiecznie trwać, a sama postać stawi czoło całemu złu, przyjmując rolę wendety. Banici zmniejszający populację farmerów, dla których jedynym źródłem utrzymania jest rola, oraz tajemniczy gość, opowieść ukazywana przez geniusza spaghetti westernów Sergio Leone, splatająca losy pewnej wdowy, wspomnianej przeze mnie bandy oraz ten, o którym wspomnieć należy, pan Harmonijka, wygrywając różne melodie, zapowiada początek i kres niektórych złoczyńców. Nuta jest również ważna z jeszcze jednego powodu. Stanowi naturalną ścieżkę dźwiękową znajdującą się wewnątrz dzieła. Jest to na tyle celowe, żeby nawet same pojedynki wzmagały u widza napięcie.
Czy można stworzyć film o śpiewających konfederatach, ukazywanych przez pryzmat wojny secesyjnej? Okazuje się, że tak. Pewien reżyser połączył oba elementy i stworzył coś unikalnego, bowiem sam film przybliża losy weteranów wojennych walczących z Indianami o wymarzoną wolność. Najciekawszym fragmentem filmu jest wspomniany wcześniej kontekst śpiewanych piosenek. Dzięki takiemu zabiegowi zmienia się sama forma gatunku, a i kowboje ukazywani są w sposób bardziej kontrastowy. Pojedynki, chwile szczęścia. Dzielny kameleon, który zła się nie lęka, znajdujący się zawsze w centrum uwagi. A i dodajmy, że za chwilkę w miarę rozwoju fabuły będzie sławny, bowiem jak to określa, jedną kulą rozbił bandę, mieszkańcy, rzecz jasna, pójdą za jego śladem. Sam burmistrz zainteresuje się faktem, jednak co z tego, że nasz bohater osiągnie status znanego kowboja, gdzie ważą się losy ludzkości całego narodu. Wszystkiego winny jest brak wody. Film obrazujący rewolwerowca Dzikiego Zachodu w starciu z korupcją, bezprawiem, nienawiścią. Tylko od niego zależy, jaki kurs obierze. Towarzyszyć mu będą mariachi, którzy spełniają rolę narratora całej opowieści, przykładnie realistycznej jak na animację. Zapraszam serdecznie na grupę Recenzje Filmowe oraz stronę Movies Hunters. To tyle, do zobaczenia, cześć!